Niedawno natrafiłem na film pana Sławka z kanału Panele Fotowoltaiczne, na którym został przedstawiony ciekawy produkt. Był to płot, którego przęsła są jednocześnie modułami fotowoltaicznymi. Z filmu możemy się dowiedzieć, że ogrodzenie wykonane jest z dwustronnych modułów o mocy dochodzącej do 410 W. Przedstawiciel firmy deklarował, że takie rozwiązanie jest w stanie zapewnić podobną wydajność co moduły fotowoltaiczne zainstalowane na dachu. Dzisiaj sprawdzimy, czy takie ustawienie paneli fotowoltaicznych może działać z taką wydajnością. Nie będziemy rozmawiać o samym produkcie czy cenach. Wykonamy po prostu kilka symulacji, które wskażą, jakiego w teorii możemy spodziewać się uzysku przy takim ustawieniu. Wcześniej utworzyłem model konstrukcji naziemnej składającej się z dwustronnych modułów ułożonych pod kątem prostym do podłoża. Moduły są oddalone od siebie co pół metra. Nie zwracajcie uwagi na niedoskonałości w wyświetlanym modelu paneli, ponieważ jest to nietypowe rozwiązanie. Moduły mają 420 W. Nas najbardziej będzie interesować uzysk z każdego kilowata mocy zainstalowanej. Będziemy rozpatrywać osobno każdą stronę ogrodzenia. Pierwszym wnioskiem po zerknięciu na model jest to, że takie rozwiązanie pozwala całkiem dobrze wykorzystać dostępne miejsce na działce. 15 przęseł zapewnia ponad 6 kW mocy. Do jej osiągnięcia wystarcza nieco ponad 30 metrów ogrodzenia. Na niewielkim podwórku o wymiarach 33 na 33 metry możemy umieścić ponad 25 kW fotowoltaiki, nie zajmując przy tym dodatkowego miejsca. Tutaj warto jednak zwrócić uwagę na jedną rzecz. Rzadko kiedy będziemy mogli zagospodarować wszystkie cztery strony działki. Wykorzystanie tego rozwiązania wymaga aranżacji całego placu. Bardzo często nie będzie ona również zależna jedynie od nas. Ilość dostępnych konfiguracji, które moglibyśmy sprawdzić, jest w zasadzie nieskończona. Dlatego zajmiemy się sprawdzeniem osobno poszczególnych stron ogrodzenia na placu bez żadnych dodatkowych obiektów. Często pojawienie się jakiegoś obiektu po prostu wykluczy sens grodzenia takimi przęsłami, więc do inwestycji trzeba podchodzić tutaj indywidualnie. Zaczniemy od najbardziej oczywistej strony, czyli od strony południowej. Jej zaletą jest to, że musimy zwrócić uwagę w zasadzie tylko na jedną stronę modułów. Za ogrodzeniem możemy prawie dowolnie umieszczać obiekty, nie powodując zacienienia. Należy zwrócić jedynie uwagę, aby obiekty nie stały zbyt blisko, tak aby promienie słoneczne miały możliwość odbić się na tylną stronę modułu. Takimi samymi przęsłami możemy zagrodzić północną część działki. Tutaj sytuacja jest jednak nieco inna. Przede wszystkim pojawią się cienie na skrajnych przęsłach ogrodzenia.
W odczuwalnym stopniu problem ten dotyczy jednak tylko ostatnich przęseł w samych rogach. Przy takim ustawieniu należy się również liczyć z tym, że uzysk będzie zmniejszany przez wszystkie obiekty na placu, które nie znajdują się w znacznej odległości od płotu. Dla przykładu dom o wymiarach 10 na 10 metrów oraz podobnej wysokości, postawiony na środku takiego placu, wyklucza sens wykorzystania tego typu ogrodzenia po stronie północnej. Cienie rzucane na ogrodzenie są zbyt znaczące, aby miało to sens ekonomiczny. Wykonamy symulację zacienienia, choć i bez tego intuicyjnie wiemy, że w tym miejscu lepiej użyć zwykłego ogrodzenia. Nieco mniejszy budynek lub parę metrów więcej odstępu i byłoby ok. Usuńmy obiekt i wróćmy do analizowania placu bez dodatkowych obiektów. Jak może zwróciliście uwagę, program pokazuje procentowe zacienienie tylko na pierwotnej stronie modułów. Na przęsłach wschodnich oraz zachodnich, które są zwrócone tylną stroną do środka placu, nie są wyświetlane żadne wartości. Niestety program nie wylicza utraty uzysku ze względu na cień rzucany na tylną stronę modułu dwustronnego. Taki cień z pewnością występuje, szczególnie w samych rogach za przęsłami od strony południowej. Podmienimy jedną boczną stronę ogrodzenia w taki sposób, aby strona pierwotna była skierowana do środka. Pozwoli nam to na wykonanie symulacji zacienienia modułów. Z taką sytuacją będziemy również mogli spotkać się w rzeczywistości. Dla przykładu od strony wschodniej będzie znajdował się plac, który w przyszłości może zostać zastawiony czymś, co będzie rzucać cień. W takim wypadku lepiej ustawić moduły pierwotną stroną do środka naszego placu, ponieważ jest ona bardziej wydajna. Pomimo że na placu nie znajdują się żadne obiekty, to każda strona utworzonego przez nas ogrodzenia będzie pracować inaczej. Pozostaje podłączyć poszczególne strony ogrodzenia do takiego samego falownika i wykonać symulację. Przypominam, że każda strona ogrodzenia składa się z 15 dwustronnych modułów fotowoltaicznych o mocy 420 W. Razem otrzymujemy 6,3 kW mocy na każdą stronę. Podłączam je po kolei do identycznego 6 kW falownika. Dzięki temu otrzymamy wyniki dla czterech osobnych instalacji, co ułatwi nam analizę każdej strony osobno. Program potrzebuje chwili na wykonanie wszystkich obliczeń, następnie przejdziemy do tabeli z uzyskami. Wcześniej ustawiłem 3% straty na przewodach, co jest typową wartością.
Najlepiej będzie brać pod uwagę uzysk z każdego kilowata mocy zainstalowanej. Zaczynamy od przęseł południowych. Otrzymaliśmy 998 kWh z kilowata mocy zainstalowanej. Na korzystnie ustawionym dachu byłoby pewnie nieco więcej, ale wzorcowe 1000 kWh zostało osiągnięte. Następnie przęsła północne 957 kWh. Nieco mniej ze względu na wzajemne zacienianie się przęseł płotu w rogach. Zachód osiągnął 1070 kWh, czyli najwięcej. Była to strona, dla której program nie uwzględnia żadnego cienia. Jest to wynik dla przęseł wschód-zachód bez zacienienia lub z jakimś marginalnym zacienieniem na tylną stronę modułów. Nieco mniej osiągnęły przęsła wschodnie ustawione pierwotną stroną do środka, co powodowało zacienienie ich bardziej wydajnej strony. Wynik to 1035 kWh z kilowata mocy zainstalowanej. Dla lepszego zobrazowania nałożymy te wyniki na model. Warto zwrócić uwagę, że w przypadku modułów dwustronnych ustawienie wschód-zachód osiąga lepsze wyniki niż południe-północ. Dzieje się tak nawet gdy ustawimy moduły wschód-zachód pierwotną stroną do środka placu, co jest mniej korzystne. Na koniec sprawdźmy jeszcze jedną rzecz, na jakie uzyski można liczyć, gdy do dyspozycji mamy tradycyjne moduły jednostronne. Nie wiem, czy taki produkt istnieje na rynku, ale utworzyłem podobny do wcześniejszego model konstrukcji naziemnej przypominający płot. Jeżeli byłby odpowiednio tańszy, to z pewnością znalazłby zastosowanie. Sytuacji, gdzie tylko na jedną stronę ogrodzenia padają promienie słoneczne, może być sporo. Ale czy takie ustawienie zapewni sensowną ilość energii? Utworzyłem dwie strony ogrodzenia. Tutaj wschód oraz zachód będzie działał tak samo. Podłączamy przęsła do falowników o odpowiedniej mocy, jak poprzednio mamy 15 przęseł po 420 W, co daje ponad 6 kW mocy na stronę. Chwila na wykonanie symulacji zacienienia oraz obliczenie uzysków i przechodzimy do wyników. Przęsła południowe wyprodukowały 756 kWh z kilowata mocy zainstalowanej. Przęsła zachodnie wyprodukowały 585 kWh z kilowata mocy zainstalowanej. Wyniki są dużo gorsze niż w przypadku modułów dwustronnych. Omawiane dziś rozwiązanie wydaje się bardzo ciekawe. Obecnie prawie nie spotyka się czegoś podobnego, ale może w przyszłości będą się pojawiać. Po prostu raczej nikt nie będzie zmieniał obecnego płotu na to rozwiązanie, ale przy projektowaniu nowego ogrodzenia można się nim zainteresować. Zapraszam do subskrybowania kanału i pozdrawiam.